Zanim powiem już klasyczne dla mnie w poprzednim odcinku, lepiej zobaczcie, co będzie się działo w tym materiale, ponieważ jak sami widzicie po miniaturce i tytule, bramki, które będą padały, ja pierniczę. Bramki, które będą padały, to istna poezja, a nasi rywale byli nie z tej ziemi. Ten film jest jedynym w swoim rodzaju filmem na tym kanale, ponieważ chyba nigdy nie pokazałem wam i szczerze powiedziawszy nigdy nie dostałem takiego wpierdolu. Dlatego zapnijcie pasy i oglądajcie do końca, ponieważ no na pierwszy rzut oka naszymi rywalami nie byli proplayerzy, a przynajmniej właśnie tak wydawało się na pierwszy rzut oka. Ale zanim zaczniemy, pragnę poinformować was o tym, że ruszyły zapisy do drugiego sezonu Predator Games, czyli turnieju międzyszkolnego składającego się z kilku gier takich jak Fortnite, Liga Legend, CS2, szachy oraz oczywiście nasz kochany, jedyny w swoim rodzaju Rocket League. Jeżeli chodzi o Rocketa, to udział mogą brać osoby ze szkół podstawowych, a do pełnej rejestracji szkoły niezbędny jest udział nauczyciela. Wszelkie informacje co do rejestracji znajdziecie na stronie predatorgames.pl, tak jak również i konkurs, w którym pula nagród to prawie 500 000 złotych. A co trzeba zrobić? Wystarczy, że 3 razy wydrukujecie oficjalny plakat Predator Games i zawiesicie go gdzieś w swojej szkole. Następnie wystarczy, że zrobicie fotkę i wypełnicie formularz. Więcej informacji macie również na stronie internetowej w regulaminie konkursu. W tym sezonie pula nagród dobiła do 1 000 000 złotych, a sponsorami jest Acer, Predator, Intel czy też Grześki, także moi drodzy, nie czekajcie na ostatnią chwilę i zapiszcie się już teraz z linku w opisie oraz w przypiętym komentarzu. No, ale wracając, w poprzednim odcinku dowiedzieliście się, że jednak droga do 2200 i gry z Zenem trwa nadal, a podczas moich gier solo queue zdecydowałem się zagrać duo queue z Weszem, co było najlepszą decyzją podczas całego tego challenge'u. Wygrywaliśmy jak leci, grając jak z nut, także jeżeli chcecie zobaczyć poprzedni materiał, no to serdecznie zapraszam. No i nie zapowiadało się na to, żebyśmy mieli przegrać jakiekolwiek spotkanie, chyba że byłby to swoisty wypadek przy pracy, prawda? Jakieś takie nasze bezsensowne błędy, potknięcia, no bo rywale raczej nie byli oporowi. Także moi drodzy, przeszliśmy do kolejnego spotkania, w którym to na kick-offie wziąłem setkę rywalowi, Wesz już w powietrzu coś i kombinował, to mu nie wyszło, no więc ja miałem jakiś tam patent na to, żeby podbić piłkę, podać Weszowi, ale niestety zostawiłem go samego w defensywie, on poleciał na piłkę na raz, rywal go sfejkował, no i zobaczmy, Errorless na pustą gra na dubla, podaje teammate'owi, ten strzela w ogóle, <clears throat> rywal, który ma kropkę w niku, ma alfa boosta, no dobra, straciliśmy na 1-0, taki przez nasz swoisty błąd, Wesz teraz bardzo fajny challenge, no i ja mam szansę na to, żeby zrobić fajnego dubla, no to gram na ziemię, bo widzę gościa na squishy, a on to broni, no dobra, bardzo dobry save ze strony tego rywaliksa, nie powiem, no to może strzał po prawym dolnym, no niestety też on to wybronił i już tutaj zapowiadało się na naprawdę zaciętą walkę, na takie dobre, swoiste, wyrównane spotkanie. Także zobaczmy, kropka z klirkiem, ja jeszcze próbuję zagrać do środka, ale Errorless z bardzo mocnym wybiciem, no i Wesz teraz z zagraniem na nasz corner, na spokojnie z odbiciem, ale kropkę z no podaniem do nikogo, więc ja biorę piłkę przed szansą na aeriala, jaką ja czapę dostałem, 5-130 w naszą bramkę, okej, dzieje się coraz tutaj więcej, zobaczmy, bo oboje zboosterowani z Weszem, kropka podaje do teammate'a, a ten zamiast strzelać od razu gra do siebie na backboard i dobitka, czekaj, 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 czekaj. Kto normalnie zagrałby tutaj na backboard zamiast od razu ładować w bramkę? Ja się zastanawiałem, kim są te typki? Kim są ci ludzie? Jeden ma alfa boosta i ma kropeczkę w niku, drugi po prostu jego teammate. Oboje po 80 pingu. No dobra, okej, no to damy mocny strzał i co? O czym to on to wybronił? Co to w ogóle jest? Jak już widziałem kropkę w powietrzu, to już wiedziałem, że coś się święci. No dobra, ale mamy save'a, errorless, no i drugie natarcie. Okej, tu też mamy save'a. No i gościa jeszcze przyciśniemy. To jest tylko i wyłącznie 2-0. Jesteśmy w stanie jeszcze wrócić do tego spotkania. Co prawda, no kropka od razu zgarnia piłkę, ale Wesz dobry shadow defense. Ja rotuję, setka wzięta. No i Wesz teraz przed szansą na to, aby wyprowadzić jakąś akcję. Ładny dunk na rywalu i mamy 2-1. Mamy złapany kontakt, kolejny kick-off, przebijamy do prawej strony, no i na kick-offie bierzemy setkę. Sprawdziłem, gdzie jest nasz rywal. Szybkie podanie do Wesza, ten za plecy, mamy 2-2, wyrównanie. Wyrównanie, 2,5 minuty do końca, jest szansa na szympansa, jest szansa na wygraną. Także po tym kick-offie zobaczcie, Wesz z bardzo dobrym cutem, a co prawda Kropek przebija, no więc ja robię reada, piłka pod popę, aj, no i pech, no i pech nie wpada. Także na chwilę obecną moglibyśmy powiedzieć, że goście nieco lepsi, ale mamy wyrównanie. No więc zobaczcie, wyprowadzałem atak, gościu zagrał do siebie sam na backboarda, rotuje po setkę nie widząc, co on robi, a on robi reseta do reseta, <laughs> Na chuj mi była ta setka, na kogo my gramy w ogóle, co to są za typy? Gościu robi taki setup, to nie są pierwsze lepsze bolki, tak to się nie gra, tak po prostu się nie gra. Jeszcze jak on w ogóle zagrał sam do siebie w tej defensywie, gdzie ja akcję wtedy wyprowadzałem. No i co? No i ja też próbowałem coś ich zagrać, tak, jakieś aeriale, ale co z tego, jak Errorless wali człowieku setup do dubla z anglem, ach, o, no jasne, nie no jasne. Wesz też próbował swoich sił, w ogóle wall read zacny, ale znowu poprzeczka. Także no, oni grali wyśmienicie, my też mieliśmy swoje szanse, ale no coś ewidentnie, ewidentnie nie stykało. Zobaczcie, tutaj chciałem zagrać z delayem, no i <laughs> chciałem sobie zagrać. Pograne gaming, proszę państwa. 20 sekund do końca, a goście podają se na pre-jump i co to jest? Co to jest? Więc dałem FFA i w tamtym momencie nie zastanawiałem się, na kogo my graliśmy. Nie zastanawiałem się wtedy, na kogo my graliśmy. Po prostu stwierdziłem, że przyjęliśmy w pierdol i poszliśmy grać dalej, tak? I graliśmy dalej i co dziwne, albo co normalne, no po prostu w następnych grach cisnęliśmy, wygrywaliśmy, strzelaliśmy bramki i graliśmy, no nie jak równy z równym, tylko po prostu jak dominatorzy. Weź proszę bardzo, mija se jednego, gra właśnie na dubla, strzela na 3 do 1, kolejna jakaś sytuacja, w której ja jestem w stanie zgarnąć tą piłkę, gościu leci, no to gramy z nim 50, zagrywamy sobie to na corner, parę boosta, zagrywamy takiego małego dubla z podaniem do Wesza 4-1. Czy my tu mówimy o jakiejś dominacji ze strony rywala? Absolutnie. Ale przechodzimy do następnego spotkania I znowuż trafiamy na zawodników o nickname'ie Kropeczka i Errorless. Kto to jest, moi drodzy? Jeszcze tego wtedy nie wiedzieliśmy, ale wiedzieliśmy, że byli to gracze, którzy w poprzednim spotkaniu pokazali nam, gdzie jest nasze miejsce. Dlatego teraz mamy nowy mecz, nowe otwarcie i strzał od Wesza, który jest zablokowany. No więc ja też próbowałem swoich sił, chciałem z zaskoczenia zagrać, ale to nie wyszło, to nawet nie leciało w światło bramki, no więc goście wyprowadzają atak, ja robię no zwykły shadow defense i kropka. Bierze piłkę ze sobą, gra od sufitu, mijając dzięki temu Wesza, no więc ja musiałem zagrać stalowe jaja pod 50, gram 50 z gościem, a typy i tak dobijają nam na 1-0. Co myśmy mogli zrobić, ale to okej, to jest tylko i wyłącznie jedna bramka. Przejdźmy dalej, bo kick-offa wygrywamy, mamy co prawda 50-50 z gościem w kornerze, ale rotacja, biorę sobie setkę, no i teraz typek w powietrzu. Typek w powietrzu gra reseta i prawie nam wykręca do bramki, no okej, no to jeszcze nie jest nic niesamowitego, tak ludzie tutaj tak grają. Weź proszę bardzo, z bumpem na typku, z próbą jakiegoś takiego podania, no i ja fejkuję kropka, biorąc mu boosta, próbuję go zboosterwować, ale co z tego, jak ja dostaję bumpa, a goście robią nam strzał 130 na godzinę, bo no weź nie miał jak nawet tego obronić, bo nie miał boosta na rotacji. Co mi z tego boosterwingu, człowieku, jak chłopi tak, ale okej, to też można podciągnąć pod nasze gorsze zagranie. No nie wiedziałem, kto to jest, ale mimo wszystko można było powiedzieć, że to my sfasoliliśmy. No dobra, no to gramy sobie dalej, próbujemy, tak, robię aeriala z jakimś resetem, on niestety nie wchodzi i teraz zobaczcie, kontratak, Kropek ciśnie kontrę i gra na dubla. Bardzo dobrze Wesz to zridował, mimo że miał mało boosta, dobrze to zagrał. Jeszcze kolejny save ze strony Wesza, no więc no my musieliśmy odpowiedzieć. Wziąłem sprawy w swoje ręce, mijam jednego typka, on próbuje mnie bumpnąć, ja z mocnym strzałem, mamy 2-1, mamy złapany kontakt i kolejnego kick-offa, którego niestety przegrywamy, ale to jeszcze nic, prawda? Chyba że gościu zrobi preflipa front flipem, złapie jump reseta i walnie mi <laughs> A, ta, pięcia pod poprzeczkę, tak, casualowa zagrywka, przecież każdy tak gra, prawda? Także ja nie wiedziałem, co się dzieje, tak szczerze, ja nie wiem, gdzie ja wylądowałem. Zapytałem się Wesza, o co tu chodzi, a on napisał, że to smurf, rozumiecie? Wesz, który wbija 2400, pisze mi, że gościu jest smurfem. To ja chcę zadać pytanie, jak można smurfować na 2200, na MMR-ze, który jest w top 500 graczy na świecie? Jak tu można smurfować? To kim ten gościu, nie no, kim ten gościu jest? Kim ten gościu jest? Mamy tylko podane oczywiście pingi, więc wiemy, że to są to gracze z Saudi Arabii. No i gracze z Saudi Arabii jest kilku, których moglibyśmy wskazać. Wesz napisał, że może być to TRK. Na moje mogliśmy grać na tamten moment z MWPO, z Ahmadem, mogliśmy grać z RW9, ale słuchajcie, sami teraz widzicie, jak to wygląda, jeżeli Wesz nam pisze, gość, który ma te 2400, ja, który teraz wbijam 200, my jesteśmy smurfowani na tej randze.
Jak to jest możliwe? My graliśmy na takich mocarzy, że to się w pale nie mieściło. No i na potwierdzenie moich słów tutaj zobaczcie, następne spotkania będą szły zupełnie inaczej. 2-2, 0 sekund do końca. Proszę Państwa, podanie do Wesza ze strzałem i mamy zwycięstwo. W następnym spotkaniu mamy bardzo ładne, epickie zwycięstwo związane z 0 second golem na TikToczka. Także proszę bardzo. Tutaj już mieliśmy taką małą odkutkę po tym dostawaniu batów. Ja nigdy tak nie obskoczyłem, ale dobra, no to przejdźmy do jakiegoś następnego spotkania. Tutaj proszę bardzo, kolejny meczyk i kolejna pierwsza szansa, jakaś strzał, mamy 1-0. Idziemy dalej, moi drodzy, przebicie piłki do góry, bierzemy sobie setkę, szybkie zbicie. Zobaczcie, że teraz to my outspeedujemy, to ja jestem szybszy od rywali. Weź proszę bardzo, od razu backflipek przy shadow defense i jeszcze doskakuje. No i zobaczmy, że będzie teraz szansa na szympansa ze strony naszego rywala, 1v1 z gościem. No i tutaj, no powiem wam, bardzo ładny fake. Tutaj bardzo ładnie zagrał typek tego fejka. Mamy kolejnego kick-offa, kolejne rozbicie, goście grają na nasz corner, ale ja szybko rotuję, jestem przy backboardzie, no i zdążyłem wybić tą piłkę do prawej strony, dzięki czemu Wesz daje bumpa lastmanowi i strzela na pustą. To jest w ogóle inna gierka, to jest w ogóle inna gierka. Kolejna akcja, NX próbuje coś ich poddymić i jeszcze będziemy mieli sytuację defensywną, NX na backboard i ja bronię tego dubla, no dobra, goście dobijają, mamy 2-2, żeby nie było, tutaj też jest wyrównane starcie, ale moi drodzy, po tym kick-offie piłka leci do lewej strony, ja tam doskakuję, gość idzie po setkę, no więc ja strzelam, pusta bramka i mamy 3-2. I jeszcze kolejna akcja, zbicie do lewej, bierzemy sobie boosta na kornerze, niestety zostaliśmy wysadzeni, ale w momencie, w którym ja się respię, patrzę, a Wesz wali kurwa dominację genetyczną, zobaczcie, co Wesz strzelił, także ja nie miałem cienkiego teammate'a i ja też nie byłem cienki, dlatego tym bardziej zastanawiałem się, z kim żeśmy wcześniej grali, kto to był. No to przejdźmy do następnego spotkania, może tutaj jakieś inne bolki nas pokonają. Mamy 1-0 po tym, jak typek dał bardzo ładnego fejka na Weszu, no ale Weszy, proszę bardzo, podanie do mnie, ja z fejkiem pod typem i mamy 1-1, oko za oko, ząb za ząb. Kolejna akcja, forsujemy piłkę do góry, no bo tutaj już tak się robi, po prostu lata się z piłką wtedy, kiedy trzeba, wtedy, kiedy nie trzeba, też się leci, zobaczcie. I pyk z fejkiem, zagranie na słupek, bumpując rywala, Wesz z dobitką, no to fajnie wyszło, to fajnie wyszło, mamy 2-1, kolejna akcja, P wyprowadza ją z jakimiś takimi walldashami na ścianie, ja to blokuję, no kropka co prawda dojeżdża, ale Wesz jest na backboardzie, na spokojnie clearek, no i ja jeszcze zblokuję rywala, ale ten ma follow-up, złapał jump reseta i sfejkował Wesza, to było dobre, no to tego się zdodżować akurat nie dało, bardzo ładnie zagrał rzutek, ale Wesz proszę bardzo wyprowadza akcję i typeczek, <laughs> W taki sam sposób, low 50 i gościu mógł pomarzyć o wyjęciu tamtej piłki, no ale dobra, goście wychodzą z defa, <laughs> haha, żartowałem, proszę cię. Od razu skatowałem piłkę 4-2, wygrywamy to spotkanie i tak naprawdę będziemy grali o awans do 2100 MMR-ów. Drugi raz w tejże serii awans do 200. Także moi drodzy, zobaczcie, jak to wyglądało. Wesz w powietrzu, ładuje jakiś taki dropdown, wyciągnięci dwóch zawodników, no to strzelamy do lewej strony, to trochę powoli, ale chodziło tutaj o precyzję, mamy 1-0. Kolejna sytuacja z defensywy, wychodzimy, ja będę w stanie podać Weszowi, Wesz no niestety nie trafia, ale to w sumie sfejkowało rywala 2-0 i znowuż mamy fajne prowadzenie. Kolejny kick-off, przebitka do lewej strony, wiem, że Wesz będzie za mną, więc jak podajemy od cornera, od sufitu, a Wesz to pre-jumpował i chłopie strzela bramkę na 3-0. I powiedz mi, że to są ciężkie gry, tak? No dobra, co prawda ziutki no, strzeliły jakiegoś takiego pincha, tak? Strzeliły, ale defensywa z naszej strony była nieziemska, myśmy wszystko na spokojnie sobie bronili. Tutaj gościu próbował, no to wybroniłem, tu wyprowadza akcję, no to trzymam go krótko. Biorę setkę, Marley będzie w powietrzu, no i może on próbować, może chłopak ćwiczyć, ale nie ze mną te numery. I nawet jeżeli typek będzie minięty, no to ja wyskakuję z pleców rywali. Marley również wyskoczył, ale on niestety poleciał w maliny. Niestety dla niego, bo dla nas oczywiście na szczęście 4-1, później kolejna bramka i tak oto wygląda gra o awans. Tak oto zwyciężamy i w taki sposób wbijamy 200, więc to było oranie, to było oranie naszych rywali, dopóki nie pojawili się oni. Dopóki nie pojawili się oni. No dobra, ale nowa gra, nowa rzeczywistość, prawda? Zacznijmy więc kick-offiem. Piłka leci do naszego rywala, on podbija to od sufitu, idealnie skacze i wali mi top corner. Nie, kurwa, tak się nie gra, tak się po prostu nie gra. Tak się nie gra. Gość na kick-offie ma maksymalnie 30 boosta i on był w stanie z errolem zrobić double jumpa, idealnie walnąć mi kantem feng. Nie, tak się po prostu nie gra, moi drodzy. To może wam się wydawało, że to była prosta bramka, ale ja już pomijam nawet, że dostaliśmy drugą. Tak po prostu się nie gra. Ja się zastanawiałem, kim oni są. Wesz się zapytał, Error, kim ty jesteś? I no czekaliśmy na odpowiedź. Czekaliśmy grzecznie na odpowiedź, a tymczasem Wesz z bumpem i znowu łapiemy kontakt. I ja po tym strzelonym golu też zapytałem, kim on jest. Pozdrowiłem z Polski, no bo też chciałem wiedzieć, wy też pewnie chcecie wiedzieć. Ale okej, oglądajmy ten gameplay, przejdźmy do tej gry. Mamy jeszcze tylko i wyłącznie bramkę straty. Być może uda nam się coś strzelić, także oglądajcie. Errorles teraz do lewej strony przebija tą piłkę, my bierzemy sobie setkę z mida, no i proszę bardzo, Wesz coś tutaj próbuje jakoś tam podać, ale kropka go okatuje. No więc my musimy przejść do shadow defense'u, weźmiemy mu setkę z cornera, no i typeczek będzie zablokowany w defensywie. Dobry blok z mojej strony i tutaj teraz nie wybijaliśmy piłkę, tylko na spokojnie wziąłem ją na dach, chciałem zrobić dribbling, 45 to nie wyszło, podanie do Wesza, Wesz zagra sobie na spokojnie na corner, żeby mieć jakąś tam kontrolę, goście to przebijają, no i zobaczcie, jaki ten gameplay jest smooth, to jest wszystko takie pod kontrolą, opanowane, nawet jak strzelam, to gość Zrobił recover do ściany, robiąc wave dasha od backboarda. Ja pierdzielę, jak to wygląda. Wesz jeszcze przed szansą, Mastio poprzeczkę i ja chciałem oddać strzał, a typ zza pleców zrecoverował, perfekcyjnie obronił. No to dalej naciskamy, bo zobaczcie, mimo wszystko dominujemy na tej ich połowie. Próba podania do Wesza, będzie szansa na strzał, ale niestety to też goście wybronili. No dobra, no to kolejna próba, kolejne starcie. Robię aeriala, nie no gówno, no znowuż to obronili. Ci goście mają jakąś twierdzę nie do przejścia. Okej, no to teraz oni wyprowadzają akcję, ja na spokojnie czekam przy backboardzie, typkowi nie wyszedł ten double jump reset, oddał mi piłkę, no i ja przed szansą na 45, ale za wolno to zrobiłem, niestety nie fliknąłem, co prawda piłka idzie do Wesza, ale to goście przejmują inicjatywę, wybijają tą piłkę, no i ja próbuję podać do mida od ściany, ale gość to readuje i strzela w top corner. Okej, no to nie wyszło, no to może tutaj, może teraz, łapiemy piłkę na dach, będzie minięty jeden z rzutków, podanie do Wesza, ten będzie miał szansę na strzał, oddaje takiego double jump reseta, to nie wyszło, ja w słupek, jedyna możliwa fajna szansa i to mi nie wyszło, i to mi po prostu nie wyszło. Chciałem zagrać zbyt precyzyjnie i się nie udało. Podpaliłem się i mamy 3-1. Frustracja sięgła zenity, po prostu naciskaliśmy tak bardzo, spieprzyłem jedną akcję, a później już w ferworze walki wszedłem na raz, no i gościu przy okazji napisał, że jest Kamawinka, ja pierdolę. Pozdrawiam bardzo serdecznie fanów Realu, ale wróćmy do tego, co jest tu i teraz. No zobaczcie, gościu wyprowadza sytuację typu aerial, ja to blokuję, piłka pod koła typa i chłop robi z czegoś takiego setup do dubla. To jest gameplay typu malinka, to jest 10 na 10, nacieszcie się tym. Oglądajcie ten odcinek, obejrzcie go sobie 2-3 razy, bo takiego wpierdolu na antenie nigdy, ale to nigdy nie dostałem. Ale była jeszcze jakaś szansa, 1-3, no jest szansa na jakikolwiek powrót. Zobaczmy, Wesz przebija piłkę do sufitu, Errorless to blokuje, okej, dobra, spoko, 2 minutki do końca i jeszcze z jakąś małą przebitką my zgarniamy setę z defensywy, no i Wesz ma 0 boosta, ale gościu, no myli się, zobaczcie, myli się, on też był w stanie się pomylić, mamy 2-3, jeszcze jedna bramka, jeszcze jedna bramka dzieliła nas od tego, aby znowu podjąć jakąś walkę, prawda? To nie była walka typu równy z równym, ale jako tako były starania i zobaczcie, gościu nie trafił, mamy 1v1, flikujemy jednego rzutka i podanie do Wesza, mamy strzał na 3-3, jest kontakt, jest po prostu remis, jest jeszcze szansa na to, żeby wygrać na takich mocarzy. Także no zobaczcie, Errorless z podaniem do mida, chłopy na całe szczęście trafiły tylko i wyłącznie w słupek, ale znowu naciskali. Wesz w defensywie nie trafił co prawda tej piłki w pierwsze tempo, ale w drugie na spokojnie zrotował, no i ja zablokowałem jeszcze typka, cały czas walczymy, jest 3-3, półtora minuty do końca tego spotkania, kropka w powietrzu, próbował to zbić, próbował nas wkurzyć, no więc ja też podbiłem tą piłkę, ale niepotrzebnie, podałem ją tylko typowi, który mógł po prostu nasrać nam na głowę ze swoimi umiejętnościami mechanicznymi. To na całe szczęście się nie stało, Wesz ze strzałem też nie doszła ta piłka do bramki, no i teraz zobaczcie, kropka ze strzałem, jaka bomba, Wesz to wszystko broni, bierzemy sobie setkę z kornera, no i typek w powietrzu jeszcze coś ich ćwiczył i ja zamiast wybić, To na spokojnie klej, bo widziałem, że musimy mieć kontrolę. I lecę, i będzie podanie do Wesza, i gość mnie bumpuje w tą piłkę. Przecież to ja go bumpowałem. Skąd i jak wy to robicie? W ogóle jak to się stało? No ale dobra, rotacja do defensywy, typ podbija piłę 1v1, lecę na to, żeby go zablokować i gość idealnie mnie mija w powietrzu jump resetem na corner. Ja pierdolę, jaka to jest perfekcja, jaka to jest precyzja. Gość idealnie rzutek i ktoś może powiedzieć, no dobra, Patryk, ale wasi rywale też tak potrafią zagrać. Ale nie w każdym meczu, nie co akcję. Tak się po prostu nie dzieje w każdym spotkaniu. A goście co akcję robią nietuzinkowe zagranie, którego nie da się po prostu przewidzieć i obronić. Nie da się tak grać, nie da się grać tak consistent, a jednak graliśmy na po prostu jakiś mocarzy. No dobra, 25 sekund do końca tego spotkania i jeszcze jest jakaś nadzieja, weź z podaniem do mnie, ja strzelam, ale gościu broni to, łapie recover Boga, porusza się jak jakiś pierdolony Speedy Gonzalo, podanie do mida, a ten... Nie, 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 nie. To było za szybkie, to było wszystko za szybkie i widzowie na streamie też nie wierzyli w to, co widzą, do tego stopnia, że niektórzy researchowali, kim jest ta kropka, kim jest jeden z tych rywali i jeden z widzów sprawdził, rywalem był Okalid. Jeden z rywali to był Okalid, potwierdzona informacja. Zadajcie pytanie, kim jest Okalid? Moi drodzy, jest to były najlepszy jedynkowy gracz na świecie, od którego sam uczyłem się grać oraz również człowiek, który zmienił metę w Europie, jak i po prostu na świecie w Rocket League'u. Nie muszę chyba dodawać, że pro player, który w Saudi Arabii wygrywa wszystko, co możliwe. Ale tak jak mówię, to nie jest tylko pro player, ale także ikona, część historii. Na czym polegała w ogóle chociażby ta zmiana mety? Na przełomie 2017-18 roku, gdy Europa grała spokojnie sobie Rocket League'a, wyczekując i grając jakieś mind gamesy, europejskie serwery zaczęły być oblegane zawodnikami z Saudi Arabii. Ponieważ na serwerach w Saudi Arabii dużo graczy nie grało i po prostu ci najlepsi grali Europę, żeby grać na najwyższym poziomie. Ale przez to, że mieli lagi i mieli stoppingu queuując europejskie serwery, nie byli w stanie nadążyć za tempem rozgrywki i idealnie reagować na to, co gościu mógł im zaoferować w danej akcji. Dlatego też Araby stwierdziły, że zaczną wchodzić w każdą możliwą piłkę, nie zważając na to, czy gościu zagra coś, czy też nie, wiedząc, że po prostu w tą piłkę trafią. I stąd też, moi drodzy, powstała do teraz panująca meta na ball chase'owanie, na po prostu zapierniczanie za piłką, którą tak naprawdę w Europie zaczęli stosować gracze z Saudi Arabii, a głównie Ahmad oraz właśnie Okalid, ponieważ to oni na tamte czasy byli dwójką najlepiej zapierdzielających zawodników po prostu w Rocket League'u. No więc jeżeli Okalid jest tak dobry, a tak naprawdę ten Errorless grał jeszcze lepiej i grał jeszcze po prostu lepszy, strzelał jeszcze lepsze bramki i tak dalej, i tak dalej, no to kim mógł być ten Errorless? Jedyne, co mi przychodzi do głowy, to TRK, Ahmad i Nupo, NWPO, nie wiem, jak to się na niego tam mówi, no bo z kim innym Okalid by grał, z kim tak dobrym grałby Okalid. Także, moi drodzy, dostaliśmy fenomenalny wpierdol od naprawdę niesamowitej klasy zawodników, którzy no smurfowali sobie MMR 2200, to jest niesamowite, to było niesamowite, nawet dla Wesza było za wysoko, który casualowo gra sobie na graczy top 100, który po prostu również ciśnie na najwyższym poziomie, nawet jemu wydawało się, że to, co właśnie widział, było po prostu chore. Także ci gracze to są demony, to są demony prędkości, demony szybkości, tak jak również sobie myśleliśmy w tych gierkach, że teammate jakiś pros, a ja wam jeszcze za chwilkę pokażę, jak wyglądało to z ich powa, jak wyglądały te akcje z ich powa, dlaczego były takie fantastyczne, ponieważ po kick-offie gościu miał 30 boosta i przeczytał idealnie odbicie od sufitu. Tego się po prostu nie robi, tak się po prostu nie gra, bo nie da się tak idealnie przeczytać czegoś takiego. Nie jest to możliwe. Albo zobaczcie, tu robił save'a i zrobił wave dasha do ściany. Tutaj gościu idealnie widział, gdzie ja skaczę i zrobił jump reseta w miejsce, w którym po prostu mnie nie było za plecy. A ta akcja to wisienka prędkości. Zobaczcie to. Weź próbował mi podać, no więc ten typ zrobił save'a, ale przy okazji dwa wall dashe, jeszcze jeden dash, podanie do mida, gościu mu odgrywa i teraz ten 90 stopni na pełnym supersoniku strzał. To była prędkość nie do ogarnięcia, a to był wpierdol, jakiego jeszcze nigdy na tym kanale nie widzieliście.